Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować John Deere szesnaście czterdzieści. Jest to ciągnik, który posiada sześćdziesiąt osiem koni, jest bez turbiny, na zwykłej pompie, bez elektroniki. Ciągnik prosty, fajny traktorek. Z plusów tego traktora, jakie można tutaj wymienić, jest na pewno bardzo dobry prześwit. Od miski do podłoża, od miski olejowej do podłoża jest około sześćdziesiąt centymetrów. Wydaje mi się, że to jest dobry rezultat. Drugim na pewno istotnym plusem też jest bardzo dobra skrętność ciągnika. Z plusów można wymienić jeszcze na pewno bardzo dobrą hydraulikę, jak i na, na wyjścia hydrauliczne i na podnośnik bardzo szybko to wszystko działa. Pompa jest zamontowana tutaj z przodu, jedna z pomp. To jest pompa zasilająca hydraulikę zewnętrzną. Druga pompa jest w środku, zasilająca załączanie wałka W O M, przedniego napędu. Zna, następnym plusem, jaki mogę powiedzieć o tym ciągniku, jest na pewno komfortowa kabina. Mamy tutaj może delikatnie utrudnione wsiadanie, bo jest to wsiadanie tak z boku, trzeba się do tego przyzwyczaić, ale yy, kabinka jest bardzo fajna, wygodna. Może nie jest za duża, bo jako jest w sumie miejsce tylko dla jednej osoby, dla pasażera nie mamy miejsca. Ale tutaj wszystkie y, dźwignie od sterowania tutaj mamy y, po prawej stronie, jest to wygodne, nie tak jak gdzieś y, w starszych modelach albo na innych kabinach, jak są, są pomiędzy nogami, jest to gorzej, tutaj jest to wygodnie. Tutaj mamy biegi i półbieg. Y, tutaj mamy zakresy dwa, szybszy, wolny i wsteczny. Tutaj jest od podnośnika, tutaj mamy dwie pary wyjść hydraulicznych, tutaj gaz ręczny, tam gaz nożny, tutaj jest blokada mechanizmu, mechanizmu. Tutaj załączanie wałka W O M, który jest też wciskany bezsprzęgłowo. I tutaj yy, załączany napęd przedni też yy, bez użycia sprzęgła. Jest to fajne rozwiązanie, wygodnie to wszystko działa.
Z zalet tego ciągnika, jak ja mogę jeszcze powiedzieć, na pewno jest yy, <clears throat> osadzona kabina yy, z tyłu, dosyć yy, z tyłu traktora. Yy, mamy bardzo dobrą widoczność na, na <clears throat> belki, na, na całą maszynę. Jest to fajne rozwiązanie. Siedzimy tak bardziej z tyłu. Jeśli ktoś siedział w tych ciągnikach, to będzie wiedział, o czym mówię, yy, że jest to dobre rozwiązanie. Yy, mamy tutaj wyprowadzone też yy, regulacje, że nie musimy wysiadać z kabiny, jest fajnie to zrobione, wszystko jest tu sprawne akurat w tym modelu jeszcze. Yy, co nie podoba mi się w tym yy, ciągniku, na przykład jedna z takich może yy, lekkich minusów, co można powiedzieć, to jest bardzo głęboko te wyjścia tutaj są. Według mnie mogłyby być gdzieś tutaj zamontowane, bo tutaj jest to trochę utrudnione zapinanie. Teraz jak ręce są ślizgie, gdzieś tam olej trochę kapnie, to naprawdę to zapinanie jest takie trochę utrudnione. Jedną z zalet jeszcze tego ciągnika, jaka jest, jest fajne przełożenie kierownicy, bardzo lekko się kręci. Nie wiem, jakie dokładnie jest to przełożenie, ale podług innych ciągników jest fajnie, może więcej obrotów trzeba trochę zrobić, ale na pewno ta wygoda tego sterowania jest bardzo fajna, bo lekko to wszystko chodzi. Fajny też mamy tutaj dostęp, nie mamy nigdzie z tyłu, jak w niektórych starszych Fergusonach. Zbiornik paliwa jest fajny tutaj z przodu, tutaj mamy zbiornik paliwa, wlew, tutaj mamy do, do chłodnicy. W tym ciągniku nie ma turbiny, tak jak mówiłem wcześniej, ale naprawdę nie jest aż taki, jak można to powiedzieć, zamulacz. Fajnie to chodzi, ten traktorek jest elastyczny, reaguje bardzo żwawo na dodanie gazu. Naprawdę jest, mi się wydaje, do takich prac na większe gospodarstwo, takie średnie jak do, do opryskiwacza, do, do rozsiewacza, może troszkę za małe, ale do opryskiwacza, do takich rzeczy wymagających dużego prześwitu i między, yy, międzyrzędzi, żeby pasował dobrze. Tutaj mam tam regulację na felgach, akurat są felgi niepełne, są przestawialne. To naprawdę yy, fajnie tutaj można się tym traktorkiem pobawić. Jednym z minusów, jakie mogę powiedzieć, akurat w tym modelu, wiem, że w nowszych zostało to poprawione, jest yy, ułożenie świateł bardzo nisko na błotnikach. Gdy zapinamy maszynę, taki rozsiewacz szeroki, bardzo łatwo trzeba uważać, bo można je wybić. Te światła, bo są bardzo nisko. Wiem, że w nowszych modelach są już tutaj. Jest to poprawione. Drugim minusem, jaki zauważyliśmy, bo użytkujemy go krótki czas, W ciągnikach jest tutaj tak zrobione, że jest kabina i tutaj są poprowadzone yy, przewody od świateł, tam pod spodem, pod tą gumą. Nie będę teraz wyciągał. I tam jest taka rynna cała, gdzie te przewody leżą. I tutaj, gdy pada deszcz, zbiera nam się tam woda, napływa. Tutaj jak widać są błotniki już cerowane. Zbiera się tam woda, kurz, wszystko gnije. I, i błotniki nam korodują. Na pewno minusem, minusem dla niektórych też będzie, kto może mało użytkuje ciągnik, są dwa akumulatory. Tutaj mamy jeden, z drugiej strony w tym samym miejscu mamy drugi, dwa dwunastowoltowe akumulatory. Jest to też problem, bo jeśli ktoś wykonuje bardziej sezonowe prace, nie, nie przy obsłudze bydła, ciągnik pracuje mniej, tak przez okres zimowy. Trzeba pamiętać o tych akumulatorach, na pewno są to dodatkowe koszty. Ciekawostką w tym ciągniku też jest, jak badamy olej, olej hydrauliczny. Miarka badania jest tutaj i badamy na odpalonym ciągniku. Ciągnik musi pracować, wyjmujemy bagnet, obcieramy, wsadzamy z powrotem i patrzymy, ile jest oleju. Tak sprawdzamy poziom oleju w, tych, w tym ciągniku. Jednym z minusów tego ciągnika, na co narzekają też niektórzy użytkownicy, jest na pewno skomplikowana hydraulika. Jeśli ktoś miał, ktoś rozbierał ten ciągnik, to będzie wiedział, o czym mówię. Hydraulika w środku jest połączona między, między, można powiedzieć, blokami na zasadzie rurek, które są tylko tak wsadzone. Są to cieniutkie rureczki. Często też yy, niektórzy mają problem, że te rureczki się przecierają, bo one tam delikatny ruch mają. Mogą obcierać yy, o, o środek tam yy, w bloku, w skrzyni. Też niektórym yy, wypadują te rurki, tam niby są takie blaszki, co to podpierają, ale je, niektórzy tu mają problem, jest dużo, dużo zaworów yy, yy, przeciążeniowych, takich odciśnienia. Jest ten cały półbieg, wałek. Yy, jeśli ktoś by się zdecydował na zakup podobnego ciągnika, o czym musi pamiętać? Yy, musi pamiętać o sprawdzeniu działania napędu, bo jest załączany, czy się rozłącza na, na wolnych obrotach, czy się załącza w ogóle. To podkręcić najlepiej koła na maksa i wtedy trochę będzie zrywał, będzie widać. Yy, drugą stroną jest wałek. Oczywiście najlepiej zbadać na ciepłym silniku, bo na zimnym to może ciśnienie być wyższe. Czy yy, wałek działa, wszystko jest ok.
Yy, działanie półbiegu. W nowszych niektórych modelach jest tutaj jeszcze jedna gałka, tutaj, i jest od półbiegu. Tutaj półbieg mamy, tutaj jest to ta blaszka, yy, yy, która załącza nam półbieg. I yy, czemu o tym mówię? Yy, w środku w hydraulice mamy drugą pompę od zasilania, która zasila właśnie nam półbieg, wałek, przedni napęd, odłączanie i załączanie. Jak łatwo to sprawdzić? Ustawiamy traktor na w miarę niskich obrotach. Yy, włączamy półbieg i patrzymy, czy będzie nam się załączał napęd, bo półbieg, yy, gdy pobie- za-, zacznie pobierać olej, tak samo możemy włączyć wałek. Wałek, półbieg i zobaczyć, czy będzie nam załączał samemu napęd. Yy, bo jeśli yy, wszystko będzie dobrze i ciśnienie jest ok, no to yy, oleju nie braknie i ten yy, podczas włączania yy, półbiegu yy, ciśnienie nam nie spadnie i napęd się nie załączy, bo będzie miał siłę go odpychać i ciśnienie będzie yy, takie, jakie ma być. I tak możemy go sprawdzić, takie trzy podstawowe rzeczy. Czy podnośnik yy, podnosi tutaj działanie wyjść, czy jest jakiś opór yy, przy, przy wyjściu, czy tam yy, ciągnik lekko, lekko przydusi się. To możemy posprawdzać przy zakupie.